Dzień dobry, witamy w szkolnej telewizji Z S O T V. Dzisiejsze wydanie wiadomości poprowadzą Anastazja Kasprzak.
I Marysia Pietrzyńska.
Rok szkolny dla licealistów zaczął się bardzo intensywnie, zaczynając od wyborów do samorządu, kończąc na ślubowaniu uczniów klas pierwszych L O. W międzyczasie odbyły się edukacyjne wycieczki, takie jak wyjazd do Poznania na Noc Naukowców, warsztaty językowe Nauka bez granic oraz do Wałcza na Wojskowe Dni Otwarte.
Zapraszamy na relację fotograficzną z minionych wydarzeń.
W dzisiejszym odcinku gościmy przewodniczącego Rady Samorządu Uczniowskiego L O, Gracjana Stańko.
Czy mógłbyś nam zrelacjonować, jak wyglądały tegoroczne wybory?
dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku uczniowie L O oddali swój głos na karcie wyborczej na wybranych przez siebie kandydatów. W tym samym dniu o godzinie czternastej nastąpiło otwarcie urny i przeliczenie głosów przez komisję skrutacyjną. W wyniku przeprowadzonych wyborów do Rady Samorządu Uczniowskiego L O zostało wybranych osiem osób. Matkowski Bartosz, Korczak Alicja, Librowicz Kornelia, Skrzypczak Iga, Borowska Zofia, Sikora Zuzanna, Twarowski Tomasz i moja osoba. Opiekunem Rady Samorządu Uczniowskiego L O została wybrana pani Maria Fitzner-Cyganik.
Czy mógłbyś nam przedstawić plany samorządu uczniowskiego na ten rok szkolny?
W ramach działalności statutowej będziemy współpracować z dyrekcją i gronem pedagogicznym i wspólnie diagnozować na bieżąco potrzeby licealistów. W ramach działalności charytatywnej będziemy kontynuować wiele przedsięwzięć, jak na przykład Paczka dla seniora czy Góra Grosza. Będziemy starać się także uatrakcyjnić uczniom czas pozalekcyjny poprzez organizowanie imprez okolicznościowych, takich jak Andrzejki, Walentynki, Noc Filmowa i wiele innych inicjatyw, o których niedługo usłyszycie.
Dziękujemy przewodniczącemu samorządu uczniowskiego L O za prezentację.
Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia w następnym odcinku.